Halo, wszystko działa? Słychać mnie? Halo, słychać mnie teraz? Wszystko dobrze? Keine Internetverbindung. Nikt mi nie odpowiada.
Halo? Halo? Nie słychać pana, panie profesorze? Nie słychać pana.
No bo pan profesor poszedł naprawić połączenie internetowe.
No to dobrze.
No maśniutko. Chciałoby się wrócić do szkoły, co nie?
No, w sumie.
Czy ja wiem? Do szkoły?
Kurczę, no mam nadzieję, że kartkówkę dzisiaj zrobił, bo przygotowany jestem.
Halo, słychać mnie teraz? Wszystko dobrze?
Ta, słychać pana teraz.
Okej, w takim razie zaczynamy dzisiaj lekcję od niezapowiedzianej formy sprawdzenia waszej wiedzy, czyli takiego mojego Prüfung. Proszę o włączenie waszych kamerek.
Panie profesorze, bo mi kamerka nie działa, to ja szybko zrestartuję komputer i od razu do pana wrócę, dobrze? Do widzenia.
Pana, bo mi dzisiaj coś kamera nie działa.
No, panie profesorze, bo ja nie mogę włączyć tej kamerki, bo pies mi ją pogryzł.
Jakim cudem wszystkim coś dzisiaj nie działa?
No bo my wszyscy poza miastem mieszkamy, to pewnie dlatego.
No to w takim razie chociaż na ławeczkę w parku do Bydgoszczy byście przyjechali, a nie.
Kończy mi się internet, no ale najwyżej mnie wyrzuci w połowie kartkówki.
Kolego, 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 kolego. Słuchaj, widzę, że nie masz internetu, widzę, że nie masz internetu. Ja mam bardzo dużo, ja już skończyłem, więc teraz sprawdzaję. Proszę bardzo, proszę bardzo, kolego. Żebyś napisał bardzo dobrze, bardzo dobrze tą kartkówkę.
Dziękuję, dziękuję, dzięki, no.
Proszę, powodzenia.
Chyba że, czekaj, czekaj, chcesz napisać za mnie tą kartkówkę?
Oczywiście, byłbym zaszczycony. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No kochani, myślę, że dobrze wam poszło. A teraz macie minutę na podesłanie swoich rozwiązań. Kto nie zdąży, ten nie zdąży. Lufa, eins i trudno.
Szybko, no wysyłaj się, no. No wyślij się, no. Motyla noga! No dawaj, szybciej. No wysyłaj się, no.
Ja już jestem, już jestem, panie profesorze. Już wszystko działa, wszystko działa.